Z Waszych komentarzy zebrałem 10 pytań o potoczne zwroty i przetłumaczyłem je dla Was na niemiecki. Zobaczcie, czy potraficie powiedzieć to po niemiecku. Zapraszam do oglądania. Pytanie numer 1. Kasia zapytała, jak po niemiecku powiedzieć wyluzuj. Otóż, gdy ktoś się stresuje albo denerwuje z powodu spotkania lub też rozmowy o pracę i chcielibyśmy tę osobę uspokoić, możemy powiedzieć Bleib locker, czyli właśnie wyluzuj. Bleib locker. Pytanie numer 2. Maciek zapytał, jak powiedzieć nie chce mi się. A gdy nam się nie chce, na przykład wyjść na spacer, który ktoś nam proponuje, w języku potocznym możemy użyć zwrotu Ich hab keinen Bock, czyli nie mam ochoty, nie chce mi się. Ich hab keinen Bock. Pytanie numer 3. Ula zapytała, jak po niemiecku powiedzieć to zależy od ciebie. Niemieckim odpowiednikiem tego zwrotu jest Es liegt ganz bei dir. To zależy od ciebie. Es liegt ganz bei dir. Numer 4. Monika zapytała, jak powiedzieć spieszę się. A niemieckim odpowiednikiem tego zwrotu jest Ich habe es eilig. Spieszę się lub w skrócie Ich hab's eilig. Na przykład gdyby kolega zapytał nas, czy możemy pogadać, a my nie mielibyśmy czasu, użyjemy właśnie zwrotu Ich hab's eilig. Pytanie numer 5. Andrzej zapytał, jak po niemiecku powiedzieć nie spiesz się. Otóż po niemiecku powiemy Lass dir Zeit, dosłownie daj sobie czas. Także gdy nie będziecie chcieli, żeby ktoś się spieszył i stresował, powiecie Lass dir Zeit. I pytanie numer 6. Kuba zapytał, jak po niemiecku powiedzieć zagiąłeś mnie. Gdy ktoś zada wam trudne pytanie, na które nie znacie odpowiedzi, możecie użyć zwrotu Da bin ich überfragt, czyli zagiąłeś mnie. Da bin ich überfragt. A jeżeli nie chcecie, żeby ktokolwiek zagiął was w niemieckim, spróbujcie mojego ekspresowego kursu Niemiecki w 6 miesięcy. Link znajdziecie w opisie pod tym nagraniem. A przed nami pytanie numer 7. Halina zapytała, jak po niemiecku powiedzieć jestem następna w kolejce. Otóż niemieckim odpowiednikiem jest Ich bin dran, czyli moja kolej albo jestem następny. Także gdy będziecie w kolejce w urzędzie albo u lekarza i to będzie teraz wasza kolej, powiecie Ich bin dran. Numer 8. Alex zapytał, jak po niemiecku powiedzieć mega albo sztos. Gdy coś bardzo wam się spodoba, w niemieckim możecie użyć słowa der Hammer, czyli dosłownie młotek, a nie dosłownie sztos. Na przykład jeśli byliście na świetnym koncercie, powiecie Das Konzert war der Hammer, czyli ten koncert był sztos albo mega. Das Konzert war der Hammer. Numer 9. Karolina zapytała, jak powiedzieć po niemiecku zaraz wracam. Po niemiecku możecie powiedzieć Ich bin gleich zurück lub krócej, bardziej potocznie bin gleich zurück, zaraz wracam, bin gleich zurück. I numer 10. Julka zapytała, jak po niemiecku powiedzieć daj spokój, a niemieckim odpowiednikiem tego zwrotu jest lass stecken. Na przykład jeśli kolega chce zapłacić rachunek w restauracji, ale to my go zaprosiliśmy, możemy powiedzieć lass stecken. Ich mach das, czyli daj spokój, ja to zrobię. Lass stecken, ich mach das. To było 10 potocznych zwrotów, o które pytaliście w komentarzach. A gdybyście chcieli poznać inne niemieckie odpowiedniki potocznych zwrotów, dajcie znać w komentarzach, to zrobię kolejny odcinek, tym razem z waszymi pytaniami.